Ludzie bardzo doceniają to, co robiłem, co robiła telewizja, która była po prostu oddaniem telewizji publicznej ludziom, którzy byli wykluczeni przez elity, przez salon przez wiele lat i nie mieli swojej telewizji. Nagle mieli, ale zobaczymy 9 czerwca, jestem bardzo ciekaw.
A nie ma pan sobie nic do zarzucenia jako prezes TVP?
Oczywiście, że mam, ale po 6, prawie 7 latach prezesury trzeba mówić o generaliach, więc kiedy ja słyszę propaganda, to odpowiadam prosto.
Oni nie mówią propaganda, tylko szczujnia.
Zarzut. Nie było żadnej szczujni. Szczujnia to jest to, co się dzieje wobec Daniela Obajtka, wobec Zbigniewa Ziobry, wobec Jarosława Kaczyńskiego, nawet wobec mnie. Znaczy ilość hejtu, która się wylewa z tamtej strony, jest niczym w porównaniu z twardą krytyką, którą wielokrotnie rzeczywiście telewizja publiczna wobec różnych polityków stosowała, ale tu nie ma absolutnie żadnej symetrii. To, co ludzie nazywają, to, co przeciwnicy nazywają propagandą, myli im się z innym słowem na literę P, czyli pluralizm. Telewizja polska była konstytutywnym składnikiem pluralizmu, dlatego że mając w Polsce dwa wielkie obozy polityczne, obóz konserwatywny, ten związany z Prawem i Sprawiedliwością, ze Zjednoczoną Prawicą i cała reszta, czyli obóz lewicowo-liberalny, te dwa obozy miały narzędzia komunikowania się ze swoimi gigantycznymi elektoratami. Teraz jak jest? No teraz Tusk po to, żeby wprowadzać swoją agendę trzymania Polski za twarz, musi mieć monopol informacyjny i ma ten monopol. I ma ten monopol.
Ale może telewizja publiczna właśnie powinna być bardziej pluralistyczna, nie jako część rynku medialnego, a nie...
Nie jako tożsamościowa telewizja po jednej ze stron.
Proszę porównać listę
No ale proszę pana, jednak składali się na tę telewizję wszyscy obywatele, nie tylko ci konserwatywni, ci liberalni też.
na telewizję. Pani redaktor, na telewizję komercyjną też zbierają się i składają wszyscy obywatele.
Płacą tylko ci, którzy chcą.
Nie. Każdy, kto kupuje chleb, samochód, kosmetyki, mieszkania, kredyty bankowe, wszyscy składamy się na telewizję komercyjną. W koncesjach telewizji komercyjnych jest ten sam wymóg, który wobec telewizji publicznej. Rzetelna informacja. Proszę poczytać koncesję TVN i Polsatu. W związku z czym tu mamy absolutną równość. I mieliśmy sytuację taką, że wygrało Prawo i Sprawiedliwość wybory i okazało się, że telewizja publiczna jest jednym wielkim hejtem i szczujnią na zwycięski obóz. Mówienie, że propaganda szczujnia ma ludzi za idiotów. To znaczy tak jakby to była jakaś więzienna betoniarka i ludzie by nie mieli wyboru.
No ale, no tak.
Ludzie wybierali telewizję polską, bo jej ufali.
To był podcast Niedyskrecje Parlamentarne do słuchania. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze Niedyskrecje Parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost.pl oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.